Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku.
To półrocze było bardzo owocne dla Medinice'u.
Cel, ustalanie nagród, segmentację i tak dalej. Jeśli macie Państwo firmę, nie wiem, mamy firmę, czy macie Państwo firmę z 10 klientami, typu 20 tysięcy ludzi, to wiadomo, że to jest wiele regionów, wiele zespołów, to w się różnić.
Większość naszych projektów bardzo mocno zaawansowała się. Przede wszystkim PacePress uzyskało CE na rynku europejskim. To jest bardzo duży sukces dla Medinice.
Tutaj nas wspomagają mechanizmy oparte o sztuczną inteligencję, o machine learning i tak dalej, i tak dalej.
Druga rzecz, rozpoczęliśmy badania kliniczne na projekcie CoolCryo na potrzeby europejskiego rynku.
No i na końcu zbieramy wiedzę z wykonywanych zadań, co jest chyba jedną z najistotniejszych rzeczy, którą robimy.
Mamy w tej chwili 14 pacjentów rekrutowanych. Mamy nadzieję, że w ciągu kilku następnych tygodni uda nam się rekrutować wymaganą liczbę i móc zacząć rejestrować ten produkt na rynku europejskim.
Znaczy my wiemy, kto kiedy zaczął zadanie, kto skończył, jaki był efekt i na bazie tego dokonujemy podsumowania. Czasami to podsumowanie nazywa się spracownikiem, bo my dostajemy tego ankietę, dlaczego ci wyszło, dlaczego ci nie wyszło i tak dalej, tak?
Jednocześnie ten projekt próbujemy rejestrować na rynku amerykańskim, gdzie chcemy uzyskać FDA. Liczymy, te wszystkie przygotowania z FDA są już na finiszu.
Do tego mamy całą metodę, metodyka ale widać, to jest na samym dole, i konsultantów, którzy są psychologami.
Bardzo dobrze nam się współpracowało z FDA, mieliśmy regularne spotkania, więc FDA nas prowadziło za rękę przez ten proces.
Nasza firma łączy psychologię z technologią. I takie kombo oczywiście wygląda bardzo skomplikowanie, to jeszcze o tym przejdę.
Z kolejnej strony mamy MiniMax, który miał techniczne aspekty, żeby móc dalej kontynuować badania przedkliniczne.
Takiego kombo korzysta wiele organizacji. To są wszyscy nasi klienci historycznie.
Te problemy zostały rozwiązane i też będziemy mogli rozpocząć te badania i kończyć te przedkliniczne.
Co jednego dużego nie ma, za chwilę o tym powiem, to Państwo wiecie, to zgoda.
I ostatnia dobra informacja to, że uzyskaliśmy dotację prawie 9 milionów na projekt AtriClamp.
Dlaczego go nie ma, to za chwilę się wyjaśni. I tutaj koncentrujemy się Litwa, Łotwa, Estonia,
Projekty PacePress i CoolCryo są najbliżej komercjalizacji.
Czechy, tutaj okolice tak Niemcy i tak dalej, i tak dalej.
Jeśli chodzi o PacePress, to jest to projekt na tyle mniej wartościowy, w sensie liczbowo mówimy o mniejszych kwotach, więc rozważamy różne możliwości.
Jakie wyniki uzyskujemy? Bo to jest dość istotne. Chyba najbardziej spektakularnie znowu na dole 1758% ROI, jeden z naszych najbardziej lojalnych klientów Vision to jest platforma, która od 7 lat.
W tej chwili prowadzimy rozmowy z rynku pozaeuropejskim. Zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. A drugi projekt, który może mieć komercjalizację, to jest CoolCryo.
Alkohole 30% ze sprzedaży w kategorii produktowej, czyli jedna kategoria produktowa, czyli sprzedaży alkoholi.
Tu głównie skupiamy się na rynku amerykańskim i rozmowy są prowadzone z partnerami z Ameryki.
Sanofi, procent ludzi realizujących cele Natomiast oczywiście ta strefa jest i pokazuje 100% na razie nadzorze czy przed zarządem.
Promocja głównie opiera się na bezpośredni kontakt z potencjalnymi partnerami, przyszłymi kupcami naszej technologii.
Tu jest reszta naszych klientów. Nie wszyscy są aktualnymi, ale większość tych klientów jest klientami aktualnymi.
Jeśli chodzi o PacePress, to robimy to własnymi siłami. Mamy też partnera amerykańskiego, który nas wspiera w ten proces.
Natomiast Neuca, w chwili obecnej Neuca to jest świat zdrowia, tak dalej, jest certyfied naszym klientem, to jest jeden z naszych ostatnich klientów, ogłaszając tylko nie traktowaliśmy tej informacji jako istotnej, później poszło to jako eski, natomiast możecie to znaleźć Państwo w naszych kanałach marketingowych.
A jeśli chodzi o CoolCryo, to głównie opieramy się o kontakty naszych profesorów, którzy są bardzo dobrze rozpoznawalni na tym rynku i ich opinie są bardzo istotne, więc spółki, kiedy się dowiadują, że ten profesor czy inny profesor zobaczył tą technologię i był zachwycony parametrami tej technologii, to firmy się nam same się zgłosiły, prawdę mówiąc.
Generalnie w ciągu większości sieci sprzedaży w ciągu 4 pierwszych miesięcy jesteśmy w stanie podnieść sprzedaż o 10-30%. Takie projekty trafiają coraz więcej.
Teraz będziemy wszystkie siły
Pracownik dostaje nagrodę, więc pracuje wydajniej,
kierować w kierunku komercjalizacji. Więc naszym celem jest, żeby pierwszy projekt jak najszybciej komercjalizować. Jak tylko nam się uda ten pierwszy projekt skomercjalizować, to możemy się skupić na następne projekty typu AtriClamp i MiniMax.
Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku.